Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak realnie poprawić pracę zawieszenia i co dokładnie kryje się pod nazwą mojej nowej usługi Shock Fiting. A na koniec porozmawiam z gościem specjalnym, którego na pewno wszyscy dobrze znacie. Początkiem roku kupiłem profesjonalną hamownię do amortyzatorów Laba siedem. Część z Was już kojarzy, jak to działa, ale dla tych, którzy chcą uzupełnić wiedzę, krótkie wyjaśnienie. To urządzenie wykonuje bardzo szybkie i powtarzalne ruchy tłoka, mierząc między innymi siłę tłumienia, prędkość ruchu, a oprogramowanie tworzy pełny zestaw wykresów. Między innymi siła, prędkość, siła, skok, histerezę pracy, temperaturę i stabilność całego układu. Hamownia pokazuje prawdziwą charakterystykę amortyzatora, bez zgadywania, bez wydaje mi się, tylko faktyczne dane i liczby. Po co to wszystko? Po pierwsze, żeby zdiagnozować problemy, które pojawiają się na przykład tylko podczas jazdy. Zamiast rozbierać amortyzator na ślepo, mogę sprawdzić, co naprawdę się dzieje i widzę to dokładnie na wykresie. Po drugie, żeby zrobić kontrolę jakości po serwisie i upewnić się, że wszystko działa idealnie. I po trzecie, najważniejsze, żeby sprawdzić efekty różnych modyfikacji i optymalizacji amortyzatora. Widzimy wtedy czarno na białym, co się poprawiło, zmieniło i tak dalej. To właśnie prowadzi nas do tego, czym jest shock fiting. Co to właściwie jest? To nowa usługa dostępna w Baribal Bike. Obejmuje cały zestaw działań, których celem jest optymalizacja pracy amortyzatora lub dampera, tak żeby był dopasowany do użytkownika, jego stylu jazdy, wymagań na trasie i warunków pogodowych. Jak to wygląda w praktyce? jeden. Testy na hamowni. Dostaję pełen pakiet danych i wiem dokładnie, od czego zacząć. dwa. Konsultacja z użytkownikiem. Omawiamy problemy, preferencje, styl jazdy, wymagania trasy. trzy. Działania serwisowo-tunerskie, czyli między innymi tuning zaworowania, zmiana charakterystyki pracy, kalibracja ślizgów, dobór odpowiednich olejów do stylu jazdy lub do warunków pogodowych, usunięcie niestabilności, przycięć i skokowej pracy. Dalej ponowny test na hamowni. Widzę dokładnie, jakie zmiany zaszły i jak duża jest różnica. Co ważne, shock fiting nie jest usługą tylko dla zawodników czy proriderów. Najlepsze sprzęty marki Fox, Öhlins są świetne, ale da się z nich wyciągnąć jeszcze więcej. Z kolei niektóre widelce czy dampery od nowości pracują koślawo i wymagają poprawek.
bo dosłownie fabryka zostawiła coś niedopracowanego. Dobrze zoptymalizowany amortyzator to nie tylko komfort, ale również kontrola, przyczepność, bezpieczeństwo i zwyczajnie większa frajda z jazdy. W tym roku miałem ogromną przyjemność pracować nad widelcami Sławka Łukasika. I chociaż jego Foxy już działały na poziomie pro, to udało się wycisnąć z nich jeszcze więcej tej dobrej esencji. Współpraca z zawodnikiem na takim poziomie daje masę konkretnych informacji i doświadczenia i potwierdza, że precyzyjne strojenie i optymalizacja widelca naprawdę dają pożądane efekty. Kalibracja ślizgów, fakty i przykłady. To temat, o który pytacie najczęściej. Najwięcej takich zabiegów wykonuję w widelcach RockShoxa, zwłaszcza w zebach, bo tych jest po prostu najwięcej w obiegu. Wiele z nich wychodzi z fabryki zbyt ciasno spasowanych, czasem na dwóch ślizgach, czasem tylko na jednym. Efekt? Skokowa, ciężka, koślawa praca albo nawet delikatne przecinanie podczas skoku. Dla wymagających jeźdźców kalibracja robiona jest też w innych modelach, żeby widelec był jeszcze czulszy, płynniejszy i bardziej przewidywalny. Teraz konkret. Przebadałem na hamowni golenie bez tłumika, bez uszczelek, bez sprężyny powietrznej. Sama góra i dół. Przed kalibracją wykres pokazał, że potrzeba prawie dwanaście trzynaście newtonów, żeby golenie w ogóle ruszyły. Do tego wykres siły był niestabilny i nierówny, co możecie zobaczyć właśnie tutaj. Po kalibracji wystarczy zaledwie dwa newtony, a praca jest płynna i stabilna w całym zakresie. Zobaczcie, jak gigantyczna jest różnica, którą czuć tak naprawdę od pierwszego metra jazdy. A to tylko jedna z wielu operacji, jakie mogę wykonać na Waszych amortyzatorach. A teraz zapraszam na rozmowę z naszym gościem. Cześć, ja jestem Sławek, a to jest Sławek, którego nie trzeba przedstawiać. Sławek jest dzisiaj u nas z wizytą serwisową. Będziemy chcieli dla Sławka zoptymalizować pracę jego widelca pod jego preferencje. Będziemy chcieli z jego Foxa wycisnąć jeszcze więcej jakości Foxa, z którego jest znany, jeszcze więcej płynności i uzyskać stabilność i przewidywalność pracy między interwałami. Sławek, jeździłeś bardzo długo na tłumiku Grip dwa, który we Foxie jeździł wiele lat. Jest już drugi sezon, gdzie jeździsz na nowym tłumiku Grip X dwa. Powiedz nam, na ile Fox się lepiej spisał i na ile ten tłumik lepiej działa od starego poprzednika.
No na pewno przeskok jest bardzo duży i bardzo odczuwalny. Jestem bardzo zadowolony z tego, jak działa teraz nowy tłumik w Foxie i przede wszystkim praca zawieszenia, praca pod takim dużym obciążeniem na trasach enduro jest o wiele lepsza i też możliwość ustawienia nowego tłumika, po prostu możliwości są znacznie większe i bardziej można dopasować pod swoje preferencje, dlatego to mi bardzo odpowiada. No i jak dla mnie jest to na razie numer jeden w amortyzatorach.
Co chyba było widać w tym roku na trasach. <laughs> Chyba lepiej Foxa reklamować nie trzeba. Dobra, pogadajmy o optymalizacji. Jeździłeś już wcześniej na widelcu, który był dogłaskany i wymuskany, żeby było pod Twoje preferencje. E, powiedz w Twoim odczuciu, jakie są różnice e, przed i po optymalizacji takiego widelca pod Ciebie?
No przede wszystkim odczuwalna płynność pracy i ta stała charakterystyka, która nie zmienia się zaraz po serwisie. To są takie dwa elementy, które naprawdę rzucają się w oczy. No i przede wszystkim odczuwam w trakcie takich złej pogody, złych warunków to, że ta przyczepność na przednim kole jest cały czas, tak można powiedzieć, super odczuwalna i przewidywalna. To są takie kilka takich cech, gdzie, gdzie to czuję naprawdę bardzo mocno.
Jak często Ty wymieniasz olej w amortyzatorze lub robisz pełny serwis? Bo przecież ten olej się tam zużywa i to, rozumiem, czujesz pod kołem, jak to się zaczyna dziać.
No jako zawodnicy mamy dostęp do takiego mm, zaplecza serwisowego z Foxa, więc serwisy są w zasadzie no, co zawody, to jest no, co trzy cztery jazdy tak naprawdę w terenie, więc te interwały są naprawdę częste. W rowerze treningowym staram się tak no, co miesiąc, nawet y, czasami w okresie takim letnim, gdzie dużo spędzam na rowerze, to no, dwa tygodnie i, i staram się wymieniać właśnie, serwisować amortyzator.
Mam nadzieję, że to, co Sławek powiedział, pozwoli Wam e, zrozumieć, że serwis amortyzatora jest bardzo ważny i trzeba go robić naprawdę systematycznie. Dzięki, Sławek.
No to prawda.
Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach albo bezpośrednio na maila. Chętnie pomogę, doradzę i rozwinę temat. Zapraszam Was również na inne pozostałe filmy na naszym kanale. Jeśli się Wam to podobało, zostawcie lajka i suba. Trzymajcie się. Jeśli macie jakieś... <clears throat> Zacinam się jak te amortyzatory przed kalibracją dzisiaj.